Witamy w kolejnym odcinku Le...
Dzień dobry! Dzień...
W ogóle nie umiesz prowadzić programu. Pokazać ci? Dla dobra twojego i widzów.
Patrz, patrz, ale jak ja powiedziałem dzień dobry, to już musiał, to już nie wytrzyma.
Witam w programie Lekko Stronniczy. Włodek...
Aha, co to jest dla bibliotekarzy program?
Tak, Włodek Markowicz i Karol Paciorek. Witamy was bardzo serdecznie.
Tak, w telewizji publicznej, która nas przejęła. Na dobry początek może zaprezentujemy Państwu pewną infografikę w formacie J P E G. Przepraszam, panie, panie redaktorze. I to będzie pani Katarzyna, nasza prywatna współpracowniczka.
Witamy z powrotem.
Witam z powrotem w naszym studiu.
Przygotowaliśmy dla Państwa dwa bardzo ciekawe tematy, które...
Tak? A grupa na Facebooku do chuj Wacława?
Karol! Jędrne piersi. Czy chodzi o piersi kobiece? Nie wiadomo.
Piersi kurczaka, z których Karolina robi nuggetsy. Powiem tak, jak jedliście kiedyś dobre nuggetsy, to jeszcze nie jedliście nuggetsów Karoliny.
Jeśli jedliście dobre nuggetsy, niech wam się nie wydaje, że jedliście dobre nuggetsy.
Nie, nie.
Paulo Coelho.
Nie, nie. Dobrze, temat pierwszy, który przygotował dla nas Włodek Markowicz, proszę bardzo.
A witam Państwa.
<clears throat> Dzień dobry, jak pan się nazywał? Jeszcze pan się przedstawił.
Włodek Markowicz.
A pana Twitter to?
Włodek Markowicz.
A ja jak się nazywam? I mój Twitter to?
Karol Paciorek. Karol Paciorek.
Bardzo dobra odpowiedź, brawo!
Yeah! Muzeum Erotyki zawiesiło działalność. Aczkolwiek podejdźmy do tego jako do tematu informacyjnego. My po prostu informujemy was, że takie zdarzenie miało miejsce.
Czy nie będziemy pokazywać żadnych eksponatów tego muzeum? Bam!
A co ciekawe, jest kilka takich muzeum w Amsterdamie, w Paryżu, w Nowym Jorku i tak dalej. A najciekawsze muzeum, jakie udało nam się znaleźć, to muzeum na Islandii. Czy w Islandii?
Na Islandii.
Na Islandii, dokładnie tak.
Bo to wyspa?
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
W miejscowości Husavik. Muzeum.
Cóż za prosta nazwa jak na Islandię. Nie, ej, ja, ho, ho, ho.
No i to jest właśnie Muzeum Penisa.
Proszę pana.
Różne formy, różne kształty i od małego do dużego, do jeszcze mniejszego.
Proszę pana. Proszę pana. Czy wielu facetów tam przychodzi?
Jak faceci przychodzą z dziewczynami, to tak, to mój.
I pokazują zawsze na tego największego.
No, ale wracając do... Wracając do wiadomości o zawieszeniu działalności Muzeum Erotyki w Warszawie, bo to w Warszawie, chciałem zapytać warszawiaków, warszawian, którzy mieszkają w okolicach lub też w samym mieście Warszawa. Czy wy nie jesteście wrażliwi na sztukę?
No właśnie.
Że musieli aż zamknąć? Bo przychody ze sprzedaży biletów były tak małe, że nie starczyło im na czynsz.
Zupełnie szczerze, ja kiedyś akurat interesowałem się tym, bo zerknąłem na to Muzeum Erotyzmu, naprawdę. I, i patrzyłem, jakie tam są eksponaty.
Przepraszam, źle sobie skojarzyłem. Ja się interesowałem tym tematem, to sobie myślę tak, penisy, kobiety.
Zerknąłem kiedyś akurat, co oni tam mają ciekawego i szczerze, straszny shit.
Czyli co? Bo ja nie, nie wiem.
Mi się w ogóle nie podobały eksponaty, które tam były.
No bardzo dobrze, w takim razie ten temat obrócimy w nauczkę, bo oni teraz zabrali graty i czekają z tym chyba gdzieś w magazynie na nowe miejsce. Eee, no.
Ja bym proponował zdigitalizować to wszystko i zrobić po prostu Muzeum Erotyzmu w formie webowej. Ludzie by sobie oglądali w zaciszu domowym.
Stary.
Wiesz, o czym mówię?
Temat drugi, kobieta idealna. Poproszę zdjęcie poglądowe.
Tak naprawdę to nie jest istniejąca kobieta, to jest zlepek cech iluś tam kobiet, które zostały wybrane przez dziewięć tysięcy ankietowanych w Wielkiej Brytanii.
Tak. O. Zadali ludziom pytania. Kto ma najładniejsze brwi? Kto ma najładniejsze policzki? Kto ma...
Piersi kto ma najładniejsze? Kelly Brooks.
Kto ma najładniejsze usta? Kto ma najładniejsze kości policzkowe?
Kogo to interesuje?
Jest taki program w tej chwili jak Paint. W tym Paincie można robić dużo, dużo więcej niż na Photoshopie.
Dużo, dużo więcej.
Eee, więc powklejali i wygląda to tak. Nie, serio?
O!
Każda z pojedynczych tych kobiet wygląda ładniej niż ta ultimate kobieta.
No tak. Podejrzewam, że dużo łatwiej byłoby zrobić Ultimate mężczyznę jednak chyba. Chyba jednak łatwiej byłoby.
Po prostu wystarczyłoby nie wziąć.
Tak, Włodek, dokładnie. Wystarczyłoby wziąć ciebie. Kurczę. Jutro ruszam z drukowaniem plakatów. Będę sprzedawał Bravo Girl.
Tylko tak. Tylko muszę tak, trochę nabrać masy.
Bravo Girl. Nie, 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 zostań. Tak jak jesteś, nie.
Trochę brzuch, brzuch zrzucić.
Napiszcie Włodkowi, niech nic nie zmieni, jest idealny.
Nowe ciuchy sobie kupię.
No jak to?
Jak już będę miał to wszystko uzbierane, to wtedy już będę faktycznie z ręką na sercu. Bo szczerość jest w cenie teraz. Idealnym mężczyzną. No ale co z tym drukowaniem plakatów, Karol?
No nie wiem, co powiedzieć o kobiecie idealnej. Każdy ma swoją, nie? Każdy ma swoją kobietę idealną.
Zastanawiamy się, czy istnieje coś takiego jak, jak kobieta idealna. Czy jest dziewczyna, która będzie się podobać każdemu?
Vogue, chyba, włoski Vogue, wypuścił serię takich sesji zdjęciowych z modelkami plus size. Może mieliście okazję widzieć śliczne kobiety plus size, kapitalne zdjęcia w takich ekskluzywnych wnętrzach tych kobiet poubieranych w jakieś ładne fatałaszki, ewentualne bez nich.
Pamiętam. Mhm. O.
To jest trend, cały czas dwie opozycje. Mamy te mega turbo chude i mamy plus size.
U wszystkich prawie wygląda nawet mega chuda anorektyczka, niż lekko przy kości, nawet nie, nie grubsza, lekko przy kości.
Tak. Ja wiem, ja wiem, ale to jest początek trendu.
Jeśli wy macie jakąś kobietę idealną, nie panią Kasię, bo pani Kasia już jest zajęta, dajcie znać w komentarzach, która z was, może nawet ta, która pojawiła się w tej składance, jest kobietą idealną w tej chwili na świecie. A jeśli macie jakiegoś faceta ulubionego, no faktycznie.
Ryan Gosling. He's a driver.
A przypominamy, że w piątek już ogłoszenie wyników na najgłupszy dźwięk w historii Lekko Stronniczego.
Niekoniecznie. Być może najbardziej kreatywny, a może fajny jęk, może bounce, może beatbox.
No i nie mam chusteczki dla ciebie nawet. Jesteśmy w trakcie przesłuchiwania wszystkich dźwięków, więc do piątku powinniśmy się wyrobić i w piątek pojawi się filmik informujący o tym, kto wygrał tablet, czyli glinianą...
Kindle Fire. Czekajcie, to nie dość, że to jest tablet, ale to jest też ogień. Więc tym akcentem możemy sobie już powiedzieć szczerze i bardzo spokojnie żegnając się z Państwem i mam nadzieję, że do jutra wszyscy będziecie. Panie profesorze, bardzo proszę.
Lekko.
Stronniczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dobrej nocy życzę.
Dobrej nocy życzymy.